Dzień dobry, witamy Panią w Green Studio, Centrum Doskonalenia Nauczycieli w Koninie. Jest z nami pani doktor Martyna Marciniak, dietetyk. Pierwsze pytanie. Dieta odgrywa bardzo ważną rolę w naszym życiu. Czy specjalizuje się Pani w jakimś konkretnym obszarze dietetyki, na przykład dieta sportowa czy wegetariańska?
Tak naprawdę, jeśli chodzi o moją specjalizację, to ja pracuję na co dzień w klinice gastroenterologii, więc jak najbardziej dietetyka gastroenterologiczna. Dodatkowo jestem psychodietetykiem, więc też pracuję z osobami, które mają na celu redukcję masy ciała, choroby endokrynologiczne, onkologiczne kwestie i nefrologiczna dietetyka, więc tak możemy to określić, że chyba dość duże specjalizacji sobie przypadkowo niechcący zrobiłam.
Dziękuję bardzo. A jakie są Pani zalecenia dotyczące zdrowego żywienia w kontekście stylu życia współczesnych ludzi, takich, którzy mają mało czasu na gotowanie, tak jak na przykład ja?
Ja też. I zdarza mi się, to mówię też często pacjentom, żeby gotować posiłki na kilka dni. Ja zawsze z ręką na sercu mówię, że zdarza mi się mieć jeden posiłek obiadowy na 5 dni, bo to jest po prostu wygodne. Dodatkowo wiele dyskontów oferuje fajne produkty gotowe o dobrych składach, więc tutaj na przykład jakieś sałatki, sałatki z humusami. Część marketów ma też dania gotowe z dobrymi składami, więc jak najbardziej możemy sobie z tego korzystać, ponieważ te firmy spożywcze coraz fajniej zwracają uwagę na skład produktu spożywczego i też możemy go przygotowywać dania na podstawie takich półproduktów, bo można sobie na śniadanie kupić jakiś serek wiejski, serek grani, wędzonego łososia, puszkę tuńczyka, do tego garść pomidorków, bułka grahamka, no i jest bardzo fajny posiłek, także jesteśmy w stanie sobie fajnie zrobić takie posiłki w marketach na szybciutko.
Dobrze, dziękuję. A jakie zasady zdrowego żywienia są Pani zdaniem najważniejsze, ale takie, które łatwo wdrożyć też w codziennym życiu?
Ja myślę, że zaczniemy zupełnie nie od żywienia, ale od stylu życia. Przede wszystkim zwracamy uwagę na sen, bo tak jak patrzę po swoich pacjentach, to bardzo wiele osób śpi poniżej tych 6 nawet godzin, co później wpływa na zwiększone łaknienie w ciągu dnia, więc przede wszystkim sen i odpoczynek, o czym często zapominamy, a dopiero potem gdzieś zmiana sposobu żywienia, plus jeszcze bym dorzuciła spacery. No bo tak naprawdę w przypadku spaceru możemy wstać i wyjść. Możemy przejść z miejsca do miejsca pieszo, nie trzeba jechać samochodem, więc ja bym przede wszystkim zwróciła na to uwagę, a dopiero potem na żywienie.
Czyli żywienie, sen, ruch fizyczny, tak? Czyli to wszystko oczywiście idzie w parze. Dobrze. Czy dieta ma konkretny wpływ na nasze zdrowie psychiczne?
Jasne, jak najbardziej. Przede wszystkim ta dieta, która nie jest bogata w takie produkty wysoko przetworzone, jak chipsy, jak jakieś takie orzeszki panierowane, jak słodycze, te ciasteczka, może robić takie bardzo duże wahania nastroju, że w momencie, kiedy my przyjmujemy ten produkt, jest taki trochę cukrowy strzał i czujemy się wspaniale i potem jest taki dość istotny spadek, więc tutaj już to jest istotna kwestia. Druga sprawa jest taka, wielu moich pacjentów kiedy próbuje na swoją rękę się tak naprawdę odchudzać, stosują te diety bardzo niskoenergetyczne i w momencie, jak nie dostarczają sobie odpowiedniej ilości energii, no to też ta nastrój, zdolności kognitywistyczne czy myślowe są zdecydowanie obniżone.
A jakie błędy żywieniowe Polacy popełniają najczęściej?
Nieregularność posiłków. To myślę, że to jest najczęstsze, co mogę zwrócić uwagę. I ja też powtarzam, że żyjemy w takim świecie, że jedzenie posiłków codziennie o tej samej porze jest prawie nierealne, więc zwracam bardziej uwagę na to, żeby były regularne przerwy między posiłkami i sobie robimy takie przerwy od 3 do 5 godzin, ponieważ chodzi mi o to, żeby nie dopuszczać do momentu, kiedy jesteśmy tak głodni, że jesteśmy w stanie zjeść własną dłoń. To myślę, że jest takie najistotniejsze, pomijanie posiłków, bo często jest tak, że w momencie, kiedy pomijamy posiłek i trochę się przegładzamy, bo dzień wcześniej za dużo zjedliśmy, to będziemy mieć jeszcze większe łaknienie na produkty te wysokoenergetyczne, bogato smakowe, więc myślę, że to są takie dwie najistotniejsze kwestie, nad którymi warto popracować, a dopiero potem działać sobie na innych kwestiach dalej.
A głodówki, bo też często gdzieś czyta się artykuły, że głodówki pomagają, że fajnie się przegłodzić, nie wiem, raz w tygodniu, czy tam w ciągu dnia, żeby sobie zrobić dłuższą przerwę. Co pani o tym myśli?
To o tym sądzę, że to jest bardzo krótka droga do zaburzeń odżywiania, ponieważ nasz mózg i organizm jest super sprytny i on będzie nam pamiętał z tyłu głowy, że my go przegłodziliśmy. Więc on skoro będzie wiedział, że będzie przegładzany, to potem mogą się pojawić takie rzuty jedzeniowe. To też może rozregulować stężenie kortyzolu. Podwyższone stężenie kortyzolu, no bo głodówka jest stresem, będzie wpływał na preferencje bogato energetycznych czy bogato smakowych produktów, więc tutaj znowu ja jestem totalnie na nie. Oczywiście część badań wskazuje na pewien zdrowotny wpływ głodówki, ale pamiętajmy, że to są badania krótkoterminowe, one trwają może miesiąc i ta głodówka występuje raz, a nie jak ta głodówka jest coraz częściej powtarzana, więc tutaj myślę, że zdecydowanie na nie.
Jeszcze jedno pytanie, takie troszeczkę też osobiste, bo ja czytam nieraz, ile tych posiłków w ciągu dnia powinno być tak naprawdę? Ile się zaleca?
Tyle.
Ile razy dziennie powinniśmy jeść?
Abstrahując od zasad całego zdrowego żywienia, ja zawsze mówię, że tyle, ile jest realne do wykonania. Bo co z tego, jak sobie założymy 5 fajnych posiłków, ale absolutnie nie mamy ich kiedy zjeść, kiedy przygotować, więc czasami zdarza mi się, że ja naprawdę pracuję z pacjentami na 3 posiłkach. Jeżeli nie generuje to podjadania gdzieś pomiędzy, to jak najbardziej jesteśmy sobie w stanie na tym iść, więc ja mówię, że od 3 do 5, ponieważ w przypadku 2 posiłków czy jednego już nie jesteśmy w stanie sobie dostarczyć odpowiedniej ilości i składników odżywczych, i energii, chociażby białko też bardzo ciężko jest dostarczyć, więc od 3 do 5 myślę, że to jest optymalna ilość.
A takie na przykład jedno jabłko, czy można to zaliczyć jako posiłek?
Jak najbardziej, ale jedno jabłko nas bardzo krótko potrzyma. Więc jeżeli chcemy zjeść sobie takie szybkie posiłki przekąskowe, na przykład owoc, orzech, owoc, jogurt i to będzie posiłek, który nas spokojnie takie 2-3 godzinki potrzyma.
Dobrze, dziękuję pani bardzo. Moim i państwa gościem była pani doktor Martyna Marciniak. Dziękujemy bardzo.